Cześć! Pierwszy dzień niestety nie ułożył się dobrze dla polskich tenisistów na U S Open dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jak wypadli Maks Kaśnikowski, Magda Linette i Magdalena Fręch? Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. A partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Tenisówki. Tenisówki to tenis dla dzieci od trzeciego roku życia. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że to zajęcia fabularne z dedykowanymi rekwizytami tematycznymi, co tydzień nowy scenariusz zajęć. Sami o sobie mówią, że tenisówki to bajeczny tenis dla przedszkolaków. W tym linku możesz zobaczyć fragment zajęć i sam ocenić. Na stronie tenisówki kropka p l znajdziecie z kolei miasta i kluby w Polsce, w których można zapisać swoje dzieci. Co więcej, tenisówki działają we współpracy z klubami. Tutaj link do rozmowy z jednym z klubów, który współpracuje z tą firmą już od ponad dwóch lat. Jeszcze informacja dla klubów, które chciałyby zacząć współpracę z firmą Tenisówki. Na hasło Dominik Tenisówki otrzymają Państwo preferencyjne warunki współpracy w pierwszym sezonie. Wszystkie dane kontaktowe dla rodziców, jak i klubów w opisie tego filmu. Zacznijmy od pozytywu, czyli występu Maksa Kaśnikowskiego, który bardzo ładnie walczył z Hiszpanem Pedro Martinezem. Przypomnijmy, Polak pierwszy raz w życiu w Nowym Jorku wystąpił w eliminacjach wielkoszlemowych i przeszedł trzy rundy, dostał się do turnieju głównego, co już było dużym sukcesem dla dwudziestojednolatka. Jego rywalem w pierwszej rundzie był Pedro Martinez, czterdziesty trzeci zawodnik rankingu A T P. Losowanie nie najtrudniejsze z możliwych, bo czekali chociażby do, do losowania kwalifikanta Novak Djokovic, Carlos Alcaraz, no ale ostatecznie trafiło właśnie na Martineza. Można było powalczyć i Max zrobił wszystko, żeby powalczyć. Pierwszy set imponujący, wygrany siedem do sześciu, w tiebreaku osiem do sześciu. Niestety dwa kolejne przegrane, przegrane jeden sześć, dwa sześć. W czwartym Polak podniósł się, zwyciężył sześć trzy i w piątym przegrał po super tiebreaku, czyli w secie sześć siedem, a w tiebreaku sześć do dziesięciu. Szkoda wielka tego piątego seta, w którym można było, no myślę, uzyskać jeszcze lepszy wynik, ale od początku pierwsza partia znakomita, na wyniszczenie, ponad siedemdziesiąt minut. Max udowodnił, no, że ma potencjał, żeby powalczyć z zawodnikami wy-, znacznie wyżej w rankingu niż on. Przecież mógł mieć tremę debiutanta, y, na turnieju głównym wielkoszlemowym. Tego nie było widać. Świetnie grał i wygrał pierwszą partię zasłużenie. W drugim secie i trzecim niestety kryzys. No, obniżył poziom, y, przeciwnik zaczął grać dużo lepiej, po prostu wskoczył na swój dość normalny poziom Martinez w, pierwszej se-, w pierwszym secie. Szło mu różnie, no i w efekcie wyskoczył na dwa jeden w setach. W czwartej partii Polak znów zaczął grać lepiej, wcześniej wziął przerwę, fizjoterapeutę, I w efekcie gdzieś znalazł te resztki sił, doprowadził do piątego seta, który był nerwowy. Najpierw Kaśnikowski stracił podanie, potem Martinez stracił. Tak to się ważyło i w tym całym spotkaniu na wyniszczenie ostatecznie więcej doświadczenia i spokoju zachował Martinez, to on awansował do drugiej rundy. Szkoda wielka, ale na plus. Walka do końca z perspektywy naszego młodego tenisisty, mieszany styl gry, trochę gry przy siatce, trochę minięć tego do dużo bardziej doświadczonego zawodnika. Kilka ciekawych serwisów. Widać, że Max ma oczywiście sporo jeszcze do poprawy, ale ewidentnie jest w stanie także nawiązać walkę z tak dobrym zawodnikiem, jakim jest Hiszpan, no, top pięćdziesiąt na świecie. Szło mu trochę gorzej potem w serwowaniu, zbyt dużo nerwów w końcówce, kilka złych decyzji i w efekcie przegrana, ale po naprawdę dobrym meczu myślę, że on nie ma absolutnie się czego wstydzić. No niestety dużo gorzej poszło Magdzie Linette, która występowała w pierwszej rundzie z Iwą Jović, szesnastolatką Amerykanką występującą w turnieju głównym wielkoszlemowym w Nowym Jorku z dziką kartą i Polka przegrała w dwóch setach. Szkoda, bo jest czterdziesta druga na świecie, a jej przeciwniczka trzysta osiemdziesiąta dziewiąta. No i zdecydowaną faworytką była nasza zawodniczka. Oczywiście rankingi nie zawsze grają, doświadczenie także, ale gdy mamy do czynienia z pojedynkiem między ponad trzydziestoletnią zawodniczką a szesnastolatką, no to trudno wskazywać jeszcze debiutantką wielkoszlemową, to trudno było wskazywać na kogoś innego niż na Linette. Szkoda, bo no niestety nie zagrała Magda dobrze w tym meczu, nie była w stanie zareagować na świetną dyspozycję dnia ze strony Jović, która naprawdę grała dobrze, trafiała jak szalona, no rozstrzelała Magdę, no i w efekcie wygrała w pełni zasłużenie. Doświadczenie, które mogło pomóc Polce, tym razem okazało się bezskuteczne, sporo błędów z jej strony, no i właśnie brak reakcji na dobrą dyspozycję przeciwniczki. No i widać, że Magda ma pewien problem z trzymaniem takiego średniego poziomu. Potrafi przegrać z każdym i prawie z każdym wygrać. Niestety no ten top dziesięć raczej jest po, poza jej zasięgiem, z wyjątkami pewnymi, ale generalnie zbyt wiele zdarza jej się porażek z, z przeciwniczkami znacznie poniżej jej potencjału. Szkoda, niestety to właśnie Jović, a nie Linette zagra w drugiej rundzie z Aleksandrową i będą miały szansę, żeby zmierzyć się z Sabalenką w ewentualnej trzeciej rundzie. Dla Linette ten sezon, jeśli chodzi o wielki szlem, nieudany. Cztery porażki w pierwszych rundach w Australii, Francji, Wielkiej Brytanii i teraz w Stanach Zjednoczonych. No i niestety Australian Open dwa tysiące dwudziesty trzeci Półfinał pamiętny, trzeba powiedzieć, że to nie był przełom. Kolejna e, niestety przykra historia dla naszego tenisa, czyli niepowodzenie Magdaleny Fręch z Greet Minnen, Belgijką pięć siedem, pięć siedem. E, Fręch czterdziesta trzecia w rankingu W T A, Minnen siedemdziesiąta, czyli też na papierze Polka minimalną faworytką. Na pewno to był mecz, w którym mogła sobie poradzić jeszcze lepiej. Walczyła w pierwszym secie, Fręch prowadziła dwa do zera, przegrała pięć siedem. W drugiej partii cią-, goniła, goniła rywalkę, z zero cztery wyrównała na cztery cztery, ale potem końcówka znów na korzyść Belgijki, wygrana siedem do pięciu. Brawa tutaj za no, nieustępliwość i sz-, y, próbowanie do końca za to, że no, Fręch nie grała dobrze tego dnia. Trochę złych decyzji, błędów, ale chociaż no, zrobiła co mogła, jeśli chodzi o te siły i po-, walkę do samego końca, no ale niestety jednak trochę zabrakło w tym spotkaniu i no, na pewno lepiej prezentowała się Fręch niedawno w Monterrey, gdzie doszła w Meksyku do ćwierćfinału. Tutaj zdecydowanie gorzej w Nowym Jorku. I takie ogólne pytanie i w przypadku Fręch i Linette, jak, ja tu nie znam dobrej odpowiedzi, jak podchodzić do turniejów wielkoszlemowych i jak do tych imprez W T A w ostatnim tygodniu wielkoszlemowym, przed właśnie rozpoczęciem turnieju wielkoszlemowego. Teraz Fręch grała w Meksyku, wcześniej obie panie w Pradze przed, no niewielkim szlemem, ale igrzyskami. To się czasem może przekładać na dyspozycję potem wielkoszlemową. I tak, jest szansa, żeby w takim turnieju poprzedzającym wielki szlem zdobyć trochę punktów, nie wszystkie zawodniczki grają, jest szansa, żeby się też jeszcze przygotować lepiej, ale często też ten występ właśnie tuż przed potem kończy się słabszą grą niestety w tej najważniejszej imprezie, czyli właśnie wielkoszlemowej. I tutaj nie do końca wiadomo, jaki plan mają nasze zawodniczki, czy odpuszczać taki występ, no na razie różnie z tym bywa, czy raczej grać i walczyć o wszystkie punkty, a wielki szlem to tylko jest bonus. No, na pewno gdyby były w top trzydzieści, to byłoby im łatwiej podjąć decyzję, żeby rezygnować z takich startów, a tutaj na razie wygląda to różnie. Dla Fręch to i tak jest życiowy sezon. Weszła do top pięćdziesiąt na świecie, czwarta runda Australian Open na początku sezonu, naprawdę świetne to były wyniki, no ale później no, troszeczkę już gorzej. Trzy pierwsze rundy zarówno w Paryżu, Londynie, jak i Nowym Jorku. Szkoda, bo na pewno Magda udowodniła również tym finałem w Pradze, że jest w stanie zajść dalej w Wielkim Szlemie, no ale może też ta presja była zbyt duża i ostatecznie niestety sobie nie poradziła. Pozostali polscy tenisiści dzisiaj rozpoczną, jeśli chodzi o singlistów. Hubert Hurkacz, jego rywalem będzie Skatow z Kazachstanu, sto osiemdziesiąty ósmy na świecie. Hubert jest siódmy. Miejmy nadzieję, że Polak sobie poradzi. Rozpoczyna o godzinie siedemnastej czasu polskiego. Iga Świątek z Kamilą Rachimową. Yy, Numer jeden rankingu kontra sto czwarta tenisistka świata. Zaczną o godzinie osiemnastej naszego czasu. I obiecana wypowiedź Huberta Hurkacza nawet, jeśli chodzi o jego stan zdrowia, bo pytałem team polskiego zawodnika, jak to jest, bo Hubert niedawno skreczował w Cincinnati w ćwierćfinale z Francesem Tiafoe. No było sporo obaw i, da, i nadal ich nie brakuje, jak jest właśnie ze stanem zdrowotnym naszego najlepszego tenisisty w tym momencie. I jego team przysłał mi wypowiedź samego Huberta. Cytuję. W procesie rekonwalescencji po operacji bardzo istotne jest, aby zapobiegać wszystkim możliwym efektom ubocznym tego zabiegu. Cały czas pracujemy nad tym wraz z Kubą, czyli Jakub Rogalski, fizjoterapeuta, i Przemkiem Przemysław Piotrowicz, trener przygotowania fizycznego Huberta. Tak naprawdę to dzięki nim jestem w stanie rywalizować w U S Open po poprzednich turniejach, turniejach, czyli Montreal i Cincinnati. I dalej Hubert, każdego dnia pracujemy nad pewnymi elementami i z dnia na dzień w jakimś stopniu idzie to wszystko do przodu. Cieszę się z tego, że mogę rywalizować. Oczywiście nie jesteśmy w stanie idealnym, takim jak zazwyczaj jesteśmy przed każdym turniejem, ale czuję się zdrowy i nie mogę doczekać się gry w Nowym Jorku. Zakończył Hubert. No, zobaczymy, jak będzie właśnie z sytuacją fizyczną Huberta, bo to jest kluczowe. Przypomnijmy, grał sześć razy w turnieju głównym U S Open, pięć razy odpadł w drugiej rundzie, raz w pierwszej. Oby teraz przeszedł drugą rundę i zagrał co najmniej w trzeciej, czwartej, a może nawet jeszcze dalej. Aczkolwiek przyznacie, że jest trochę obaw, jak właśnie z tą formą zdrowotną i na co stać w ogóle Huberta w tym roku w Nowym Jorku. A w Nowym Jorku grają dalej między innymi Sabalenka, Azarenka, Navarro, Krejcikowa, Gauff, Badosa, Qinwen, która no, po trudnym meczu wyeliminowała Amandę Anisimową. W turnieju głównym y, awansowali do drugiej rundy Djokovic, Tiafoe czy Zwieriew. Niespodzianką wypadnięcie już na etapie pierwszego meczu y, ze strony Holgera Rune. Maria Sakkari odpadła z powodu kłopotów zdrowotnych. Kontynuuje swój dramat, niestety, jeśli chodzi o turnieje wielkoszlemowe. Na koniec piszcie koniecznie w komentarzach, jak patrzycie na występ polskich tenisistów. Polek w nocy pierwszego dnia U S Open i osobno Maksa Kaśnikowskiego. I czy wierzycie, że Hurkacz i Świątek łatwo poradzą sobie z najbliższymi rywalami w U S Open. Trzymajcie się mocno, pozdrawiam.